Widzew Łódź, G I Malepszy Arth Soft Leszno. Poznajmy składy obydwu drużyn. Widzew Łódź na bramce siedemdziesiąt siedem Kamil Izbiański, siedem Jefferson Ortíz, osiem Adrián Ramírez, dwadzieścia siedem Kamil Kucharski, dziewięćdziesiąt dziewięć Arkadiusz Szypczyński i jeszcze goście G I Malepszy Arth Soft Leszno, dwanaście na bramce Antti Koivumaki, trzy Mateusz Lisowski, sześć Daniel Garcia, trzydzieści pięć Serhij Małyszko i siedemdziesiąt Rajmund Siecla. Podziękowania dla byłego zawodnika Michała Marciniaka od całego Widzewa futsalowego. Pamiątkowa e, fotka, pamiątkowy plakat, jeszcze jakiś prezencik. Michał Marciniak, zasłużony dla Widzewa, teraz odbiera gratulacje. I taki na pewno przyjemny moment dla tego byłego zawodnika. I piękna interwencja Izbiańskiego. A wracając jeszcze do Kamila Kucharskiego, on gościnnie grywa też w Niemczech w zawodach firmowanych nazwiskiem legendarnego Toniego Krosa. Tak więc to też jest ciekawostka. Na razie Malepszy bez konkretnej sytuacji, chociaż teraz jest no taka stuprocentowa, można powiedzieć. I znowu Kamil Izbiański. Świetnie zachował się golkiper Widzewa. Rusza kontra gości. Zobaczmy, czy to będzie jeden do zera. Nie! Siecla. W każdym razie gramy dalej. Zobaczmy, jeszcze będzie szansa znowu. Kamil Izbiański broni. Kucharski, Waktor, Izbiański. Od razu długie podanie. Leszno przed szansą. jeden zero. To jest właśnie ten moment, który wykorzystują gracze z Leszna. Trafia Kacper Konopacki, siódma bramka tego zawodnika. Albert Betowski wykłada mu piłkę. Ale poziom tego meczu, takie właśnie pojedynki indywidualne, czy też zagrania techniczne, taktyczne są na wysokim poziomie. Izbiański. Jest polot w tych akcjach ofensywnych Leszna. Lisowski do tyłu. Małyszko przez Arango. Aktywny teraz bardzo pivot drużyny z Leszna. Szansa, zobaczmy! I gol! Ależ fenomenalnie zagrali to zawodnicy z Leszna i wpisuje się na listę strzelców Deiby Arango.
Dla zabawa, można powiedzieć. Zapachniało wielką piłką, wielkim futsalem. Deiby Arango trafia do siatki. Niecałe cztery minuty do końca pierwszej części tego meczu. dwa do zera. Prowadzą goście zgodnie z planem, zgodnie z tym, co można było przewidywać przed tym meczem, aczkolwiek no nie jest to na pewno łatwy mecz dla Leszna. Teraz Izbiański odważnie. Szypczyński, Szypczyński nie zdecydował się na strzał, nie ma za bardzo z czego tutaj uderzać. Teraz Kucharski, zobaczmy, Kucharski potańczył, stracił piłkę, Szypczyński. Szypczyński do Ortiza i gol! Ależ to rozegrali! Jest kontakt, brawo dla Widzewa. Jefferson Ortíz wpisuje się na listę strzelców. No i tak próbowali, próbowali Widzewiacy. Nie stracili piłki w tej akcji i w końcu wpychają tą bramkę kontaktową. Ross. Już dwóch na dwóch można powiedzieć, ależ kapitalnie teraz Konopacki. Ortiz. Ortiz ładnie to zrobił. No i co? I mamy rzut karny. To nie jest jeszcze bramka oczywiście. Bramkarz teraz będzie ogromny w tej bramce, która no nie jest zbyt wielka. Zobaczymy. Arkadiusz Szypczyński. Gol! Jest dwa dwa. Brawo dla Widzewa za ten powrót. No i będzie bardzo, bardzo ciekawie teraz. No i cały czas trzyma nas on w napięciu. Jest on na pewno bardzo ciekawy i to jest trafienie na rozpoczęcie drugiej części tego meczu. Widzewiacy nie wyszli jeszcze z szatni chyba, a trafia na listę strzelców Serhij Małyszko. Ortiz stracił piłkę, Małyszko. Małyszko broni Izbiański. Mogło być cztery do dwóch. Jeden jedyny błąd Ortiza w dzisiejszym meczu, jeżeli chodzi o rozegranie. Mógł teraz skutkować stratą bramki. Nie ma gola. Kucharski nie dał rady. Świetna praca Lisowskiego i nie ma bramki. Jeszcze poprawka, Izbiański broni. Ależ tu się dzieje od początku tej drugiej części meczu. Idzie Widzew teraz z kontrą. Popatrzył, gdzie jest piłka. Adrián Ramírez nie dostał jej. Pomylił się Milczarek. Świetna akcja Garcia. Garcia broni Izbiański. Jeszcze Widzew wybija, ależ mamy tutaj trzęsienie ziemi. Stracona piłka. Waktor dobrze tutaj to przewidział. Waktor! Nie ma gola.
Leszno nie dał rady teraz dobrze rozegrać Konopacki, ale teraz on ma szansę Izbiański. Waktor w środku. Szypczyński, Ortíz, jest trochę miejsca, ale daleko do bramki Leszna. E, ładnie to zrobili Widzewiacy, gol! Opłaciło się to ryzyko. Waktor, najpierw słupek, potem Adrián Ramírez. Uśpili trochę rywali, szczególnie tutaj Jefferson Ortíz, bo to on podał tak sprytnie do Waktora. No proszę, jaka ciekawa decyzja. Widzew z lotnym bramkarzem przy stanie trzy do trzech. Znowu idą all in, można to powiedzieć. Kucharski! Nie ma gola! Pomylił się tutaj troszkę Koivumaki w interpretacji tego, co się dzieje. A czy teraz będzie gol? Wraca Waktor, wybija. dwa do jednego w faulach. Szypczyński nie dał rady. Idzie teraz Leszno ze swoją akcją i co? I nie ma. Gdzieś tam jeszcze po słupku chyba piłka. Garcia. Rancho. Stracił piłkę. Druży... Goście stracili piłkę, aż za nie mówiłem. Ortíz. Kucharski. Leszno w swojej akcji. No było znowu groźnie. Gdyby ten mecz zakończył się remisem, nie! Na razie tak nie będzie. Cieszy się Lisowski. Cieszą się kibice z Leszna. I jest bramka w bardzo ważnym momencie tego spotkania. Rusza Garcia. Garcia. Dwóch zawodników tylko w Widzewie. Nie ma gola. Widzewiacy dopasowali się poziomem do faworytów. Teraz niebezpiecznie dla Widzewa, ale to się może odwrócić. Waktor nie dał rady. Ach, tutaj blisko. Ten mecz kończy się zwycięstwem. G I ma lepszy Artsoft Leszno cztery do trzech po fantastycznym spotkaniu.